Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie będziemy czytać negatywne recenzje na temat moich ulubionych książek. Tak, nie wiem, kto to pisał, ale podejrzewam, że ludzie, którzy totalnie nie mają gustu czytelniczego i chcą obrażać moje ulubione książki, które są tak świetne i tak niewyobrażalnie dobre, że tylko ludzie z bardzo dobrym gustem czytelniczym są w stanie docenić tę jakże fascynującą literaturę.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nie no, kochani, żartuję oczywiście. Pamiętajcie, że każdy z nas ma własne zdanie i każdy może mieć własne zdanie na temat różnych książek, czy też innych filmów, seriali i tak dalej, ponieważ no nie każdemu będzie się podobać to, co podoba się akurat mi, albo akurat tobie, mój drogi widzu. Także nie hejtujcie ani mnie za to, że jest mi przykro, że ktoś negatywnie wypowiedział się na temat mojej książki, albo że ktoś po prostu źle na temat waszej książki się tam gdzieś tam wypowiedział i tak dalej. Pamiętajcie, każdy z nas ma troszeczkę inny gust czytelniczy i generalnie totalnie inny, różny gust. I nie każda książka, którą wam polecę, wam się spodoba i na odwrót. Wy też możecie mi polecać książki, a niektóre z nich po prostu mi się nie spodobają. Także moi kochani, już po tym jakże długim i skomplikowanym wstępie zapraszam was do oglądania tego filmu. Będziemy sobie czytać różne negatywne opinie na temat moich książek. Ja postaram się troszeczkę wybronić te książki, jeżeli będzie taka możliwość, albo przeanalizować, czy faktycznie tak było, czy nie. Od razu mówię, te recenzje są tłumaczone tak w miarę na bieżąco przez tłumacz, który jest wbudowany w przeglądarce. Także zobaczymy, jak mu poszło, także wszystkie nieścisłości, które tutaj będą, to nie moja wina, także miejcie to na uwadze, kochani widzowie, bo trochę przypał. Dobrze, zaczniemy sobie od mojej ulubionej książki, która dla mnie jest po prostu czymś niesamowitym i jest to Harrow Lake. Fantastyczna książka, generalnie średnia ocen to 3,5 gwiazdki, także jest całkiem nieźle. Generalnie ludzie oceniają ją na 36%. Jest to aż 1751 osób, także mega, mega dużo, a na jedną gwiazdkę mamy 2% i jest to 119 opinii. Oczywiście nie będziemy czytać wszystkich, tylko kilka. Zaczynamy. DNF 51%. Bardzo, bardzo niepotrzebny DNF. Jak jesteście w połowie, to kończycie książkę, mówię wam, a zwłaszcza Harrow Lake, bo to świetna książka. Zazwyczaj nie kończę książek, gdy jestem w połowie, ale w tym przypadku po prostu nie mogę. Oto moje powody. Zaczynamy. Dziwna relacja ojciec-córka. Ona zawsze wspominała, jak blisko jest ze swoim ojcem, ale mimo to zwraca się do niego po imieniu. Nie rozumiem tego. Okej, faktycznie tak było, że Lola mówiła do swojego ojca Nolan, bo on chyba tak się nazywał, jak się nie mylę. Wydaje mi się, że to kiedyś gdzieś tam było wyjaśnione, dlaczego ona mówi Nolan do niego, w sensie w książce. I ja nie wiem, czy on po prostu nie chciał być dla niej Nolanem, czy coś takiego, tak mi się przynajmniej wydaje, ale nie wiem. Faktycznie oni mieli bardzo dziwną relację. Nolan był bardzo zaborczy w tej relacji, był takim ojcem na zasadzie mojej księżniczce włos z głowy nie może spaść, a Lola no jakby jest w buntowniczym wieku, także nie zawsze jej się to podobało, ale Nolan generalnie bardzo o nią dbał i był bardzo zazdrosnym ojcem o dosłownie wszystko, każdą możliwą relację Loli. Nadmierne używanie słowa optymalny, użyła go co najmniej 20 razy w samej pierwszej połowie książki. Tego nie pamiętam, nie mówię, że tak nie jest, ale nie kojarzę tego momentu, gdzie cały czas mówi optymalnie, optymalnie. Może tak być, może tak być, nie mówię, że nie. Faktycznie nadużywanie pewnych słów jest wkurzające momentami, a tam nie pamiętam.
Tak było. Na koniec, po prostu nie obchodzi mnie, jak się to skończy, ani nie mam pojęcia, co to miało osiągnąć. Powiem tak, jeżeli chodzi o zakończenie, jakby nie wiem, nie pamiętam, w sumie nigdy nie analizowałam, ile to jest 50% tej książki, w sensie w którym momencie się to po prostu kończy. Ja uważam jednak, że Harrow Lake jest bardzo wartościową książką i warto ją dokończyć, ponieważ to zakończenie najlepiej ukazuje jakby pewne problemy gdzieś tam ze swoją psychiką i to, jak nasz mózg sobie z tym radzi, jak chce się wyprzeć pewnych faktów i bardzo, bardzo je zmienia, żeby było nam łatwiej to jakby przeżyć gdzieś tam. Także no mega, mega, mega polecam doczytać do końca tę książkę, żeby właśnie ją zrozumieć i no tam jest wyjaśnienie dlaczego, co to ma jakby na celu i co to ma osiągnąć. Także pierwsza opinia z głowy, nie było źle, ale żeby dawać aż jedną gwiazdkę za to, czy ja wiem, średnio mnie to usatysfakcjonowało na jedną gwiazdkę. Nie skończyłam tej książki po 6 wielkich optimal. W pierwszym rozdziale nie mogłem już tego znieść i się poddałem. Totalnie nie pamiętam tego powtarzania tego słowa optymalnie. Może tak było, ale naprawdę nie pamiętam. Dwa słowa, nieoptymalne. To znaczy, że musiało coś tu być, kurde, z tym optymalnie. Totalnie, naprawdę nie pamiętam tego. Ta książka nie jest optymalna. Wiecie co, ja zaraz wezmę tę książkę i zacznę szukać słowa optymalnie, naprawdę, żeby liczyć, ile razy to się pojawiło. Najwyraźniej Kat Ellis, czyli autorka, nie może się zdecydować, jaki efekt chce uzyskać. Horror, nierozwiązana zagadka, czy studium psychologiczne, ponieważ nic z tego nie działa. Lola, rozpieszczona nastolatka, zostaje wysłana, by zamieszkać ze swoją przerażającą babcią, stereotypowym, przerażającym Harrow Lake. Po tym jak jej ojciec, kontrolujący reżyser filmów grozy, zostaje tajemniczo zaatakowany. Mylące tropy potwora w stylu Tima Burtona, który terroryzuje konflikt społeczności dziwacznymi klęskami żywiołowymi i niezliczoną ilość luźnych końcówek i pytań bez odpowiedzi. Dodaj niewiarygodnego narratora z selektywną amnezją, a otrzymasz gorący bałagan, który jest przerażającą stratą czasu. To akurat jestem w stanie wytłumaczyć tak mniej więcej. Okej, zacznijmy od tego, że faktycznie jest to połączenie troszeczkę horroru, troszeczkę jakiegoś studium psychologicznego i nierozwiązanej zagadki. Ponieważ Lola, gdy zostaje wysłana do Harrow Lake, do swojej babci, bo właśnie jej ojciec został tajemniczo zaatakowany. Po pierwsze, mamy to wyjaśnione, ale na końcu książki. Jeżeli chodzi o tajemniczą zagadkę, nierozwiązaną zagadkę, to ona zostaje rozwiązana również na końcu tej książki. Jeżeli chodzi o horror, to jest to książka, która troszeczkę jest w stanie nas przerazić tym właśnie tajemniczym potworem. Jeżeli chodzi o studium psychologiczne, jest bardzo dużo takich momentów, gdzie powiedzmy jest to bardzo, bardzo istotne. Ten potwór gra tutaj bardzo ważną rolę. Jest to też potwór, który jest taką troszeczkę metaforą pewnej rzeczy. Bardzo wam nie chcę spoilerować, dlatego Nie powiem tego wprost. Harrow Lake jest i ma być takim przerażającym filmem. Ojciec Loli jest okropnie kontrolujący i jest bardzo taki natarczywy w tej relacji. Tyle wam mogę powiedzieć. Wszystko, co tu jest napisane, zgadza się, tylko że nierozwiązana zagadka jest rozwiązana na koniec. Studium psychologiczne jest i jakby to się dla mnie klei, jakby jest ciąg przyczynowo-skutkowy, co, gdzie i jak. Ta książka nie ma czegoś takiego, że ona kończy się i macie jakieś pytanie, które nie dostaje odpowiedzi, bo wiemy, kto go zaatakował, znamy rozwiązanie zagadki, wszystkie rzeczy, które jakby, no, potrzebujecie zdać odpowiedź, dostajecie ją. Ja mam takie wrażenie, nie pamiętam, żebym czuła jakiś taki niedosyt, bo nie dostałam odpowiedzi na jakieś pytanie. Także jeżeli chodzi o Harrow Lake, no jest to taka książka, gdzie może być troszeczkę niedociągnięć dla niektórych, ale jak dla mnie ta książka była naprawdę niezła i właśnie połączenie tego horroru, zagadki i psychologicznych faktów było czymś super. Także kochani, sobie do kolejnej książki i ta książka również nie powinna być dla nikogo zdziwieniem, bo chodzi tutaj o książkę Do gwiazd, czyli moją ulubioną książkę, bo ja lubię tę książkę i jest tutaj 4,4 gwiazdki, także mega dobra opinia. I ponad połowa ludzi zagłosowała na 5 gwiazdek, a mniej niż 1% zagłosowało na jedną gwiazdkę. Także lecimy i czytamy sobie tę opinię. Czas na niepopularną opinię. To, że jest to ulubiony autor, niekoniecznie oznacza, że książka jest świetna, dobra czy nawet przeciętna, więc DNF w 11%, czyli dość szybko. Nie związałem się z główną postacią, a gatunek Young Adult jest dla mnie i tak niezwykle długi. Fabuła wydawała się bardzo schematyczna i brakowało jej typowego stylu Sandersona. Wątpię, żebym kontynuował tę serię. Powiem tak, ja nie wiem, jaki jest typowy styl Sandersona, bo jakby Do gwiazd jest drugą serią, którą czytam i obydwie, które czytałam, bardzo mi się podobały. Natomiast jeżeli chodzi o tę opinię, że jest to dość schematyczne, to się zgodzę, ponieważ w wielu książkach science fiction czy fantasy jest jedna bohaterka silna, która ma no trochę przesrane w życiu i nagle robi wszystko, żeby być taka, wiecie, top of the top. Nagle dowiaduje się, że albo ma jakąś supermoc, albo jest jakaś niewyobrażalnie świetna, ale jakby jest to schemat, który jest prawie w każdej książce fantasy i sci-fi. Tak samo jest jakby z Vortexem. Też główna bohaterka taka biedna, tak smutno i się stara, żeby tam dotrzeć i osiągnąć swój cel, ale mnie to jakoś tak kusi dziwnie. Tak samo jak Czwarte Skrzydło, tam też główna bohaterka jest słaba i generalnie do niczego i wszyscy o tym wiedzą, a nagle okazuje się, że jest top of the top i jakby zostaje jeźdźcą i jakby nikt się tego nie spodziewał, także schemat normalny. I tak samo jest ze Spensą, bo nagle też walczy o swoje, ma totalnie przesrane i nagle okazuje się, że jest top of the top i jest po prostu najlepsza, nie? Także tak, jest to bardzo schematyczne i jakby w większości książek tak jest. Sci-fi i fantasy. Lecimy z kolejną. Główny bohater jest dość irytujący. Zapomnijmy o tym, jest wręcz irytujący. Okej, czyli zamiast dość jest bardzo irytujący. Powiem tak, Spensa była bardzo zaborcza i chciała wszystkim udowodnić, że ej, ja się nadaję i wy po prostu jesteście głupi i nie chcecie mi w to uwierzyć, więc dalej robi wszystko, żeby być top of the top. No mega, mega się jakby poświęca dla tego. Jest czasami irytująca w tym, bo gdzieś tam no jak coś jej nie wychodzi, to właśnie jest taka mega, mega dziwna. Aczkolwiek wiem po sobie i pewnie większość z was też tak ma, że po prostu jak coś nam nie wychodzi, to też się irytujecie, jesteście irytujący dla otoczenia, nie tylko dla siebie. A przynajmniej ja tak mam. Dobra, lecimy do kolejnej opinii. Każdy z nas jest irytujący. To macie wynieść z tego przemówienia. Nie, po prostu nie. Naprawdę nie rozumiem szumu. Zbyt dużo kosmicznego bełkotu i za mało prawdziwej fabuły. Nie zgodzę się z tym. Fabuła jest rozwleczona i w większości nudna, ponieważ pierwsza połowa książki składa się niemal wyłącznie z holograficznego szkolenia lotniczego i dowcipnych żartów. Mogło być kilka jasnych punktów, ale po prostu za mało, aby uratować ten nudny, zawiły bałagan. Szczerze mówiąc, były momenty, które dawały mi nadzieję i wydawało się, że będzie lepiej. Również nie będę kłamać. Ostateczna bitwa była całkiem fajna, ale buntownicza nastolatka, bohaterka, specjalna płatek śniegu, specjalny płatek śniegu, niech będzie, TM, była niesamowicie irytująca. Nie miała żadnego rozwoju postaci. Nie mogłam się zmusić, żeby się nią choć trochę przejmować. Podsumowując, jestem naprawdę rozczarowana. Okej. Fabuła zbyt kosmiczna. No to zależy kto co lubi, bo główna fabuła rozgrywała się w kosmosie. Macie taką planetę, gdzie po prostu atakują ich kosmici, tak zwani krele, którzy no co jakiś czas wysyłają tam swoje statki, swoje jednostki i atakują tych ludzi, jakieś tam zniszczenia robią i tak dalej, i tak dalej. Oni się o nich uczą, żeby wiedzieć, jak z nimi walczyć, także to też jest istotne. Tak, w pierwszej połowie mamy to całe szkolenie, aczkolwiek jak dobrze pamiętam, to tam dość szybko doszło do jakiejś takiej pierwszej bitwy. W międzyczasie mamy życie Spency, która no jakby musi sobie radzić z tym, co los jej zgotował, czyli po prostu musi walczyć bardzo, bardzo o swoje i jakby ona je szczury nawet. Jest grubo, bo nikt jej nie chce tam w jednostce. Czy nastolatka jest buntownicza? Każdy nastolatek był kiedyś buntowniczy, albo większość z nas, nawet ja. Wiem, że nie wyglądam. Wyglądam raczej na anioła, a nie buntowniczą nastolatkę, ale każdy z nas gdzieś tam przez to przechodził, także no tak, jest specjalna. Większość głównych bohaterów tych książek jest specjalna i jakby musi taka być. Musimy go lubić, musimy mu współczuć. On nas czasami denerwuje, ale jakby on musi być w jakiś sposób specjalny, bo jeżeli ktoś inny by był, to by było dość dziwnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Powiem szczerze, że mnie mega obchodziły losy Spency. Ostateczna bitwa była naprawdę bardzo fajna i świetnie opisana. Czy książka zasługuje na jedną gwiazdkę? Dalej uważam, że nie. I ta opinia też na to nie wskazuje, żeby aż na jedną gwiazdkę ją oceniać. Także ja bym się zastanowiła nad tym i ją zmieniła troszeczkę. Kochani, przejdźmy do kolejnej książki. Jestem ciekawa, czy ktoś po wysłuchaniu mnie nagle stwierdzi, ej, fajnie gada i chcemy, żeby gadała więcej. A jeśli jesteśmy złoczyńcami? 4,1,5 gwiazdki, 1% że nie, 44% że tak, w sensie 5 gwiazdek. To była fajna książka, mi się mega podobała. Cały reading vlog jest na kanale, także Was gorąco zapraszam. Przerwę milczenie i powiem prawdę.
Brzmi prawdziwie. To jest tajna historia dla idiotów z irytującymi studiami teatralnymi i nie przekonasz mnie do zmiany zdania. Okej, rozumiem. Źle się czuję z tym, że ktoś nazwał mnie idiotą po przeczytaniu tej książki. Jeśli zamierzasz bezczelnie skopiować to, co uważam za jedną z najlepszych powieści, jakie kiedykolwiek napisano, to przynajmniej zrób to dobrze. Okej, czyli jest to jakaś kopia. Aha! Teraz zaczaiłam, o co chodzi. Dokończmy. Poza tym, jako osoba, która kocha Szekspira do tego stopnia, która zapisała się na 4 kursy o Szekspirze na studiach, kurczę, były one nie do zniesienia. To jest połączenie tajnej historii z Glee. To jest serial ostatnie. Nie ma w tym żadnych niuansów, żadnej subtelności, niczego między wierszami. To w zasadzie okropna karykatura tajnej historii. Bardzo mi przykro, że zostałaś do tego porównana. Okej, czyli jakby na to wygląda, że a jeśli jesteśmy złoczyńcami, to inaczej tajna historia, tylko inaczej napisana. Nie czytałam tajnej historii, jak wiecie, ja się obawiam tej książki, ale bardzo chcę ją przeczytać. Ale to nieważne, kiedy indziej o tym. Okej. Do tego ciężko mi się jest odwołać w sumie, no bo nie czytałam tajnej historii i nie oglądałam serialu Glee, czy jakkolwiek się to wymawia. Natomiast powiem szczerze, bardzo mnie zdziwiła ta opinia, bo nie wiedziałam, że autorka była na kursach o Szekspirze. Pewnie było to gdzieś tam dopisane, ale nieważne. Powiem szczerze, idźmy dalej. Nie za bardzo zagięła mnie. Po prostu mnie zagięła, okej? Wygrała ze mną tę bitwę. Nie wiem, jak mam tu się bronić. Od czego zacząć? Chyba zacznę od tego, że rzadko daję książkom jedną gwiazdkę. Dobrze wiedzieć. Czyli ta książka naprawdę musiała cię zdenerwować, skoro dałaś jedną gwiazdkę. Myślę, że najbardziej wkurza mnie to, że ta książka została pochwalona w tej społeczności przez tak wielu, którzy wydawali się przymknąć oko na jawne piętnowanie rozwiązłości i seksizm, które bezlitośnie się pojawiają. Widziałam niewiele postaci kobiecych napisanych gorzej niż Meredith. Na początku opowieści wszyscy koledzy z klasy są proszeni o podzielenie się swoimi największymi kompleksami. Meredith nie chce być postrzegana tylko jako piękna, seksowna. Nie chce, aby jej ciało powodowało, że ludzie nie doceniają jej osobowości i inteligencji. Wszystko to zrobiła autorka. To komentowanie jej ciała za każdym razem, gdy ta biedna dziewczyna się pojawia, mówi lub się rusza. Dosłownie za każdym razem, gdy pojawia się biedna dziewczyna, wszystko kręci się wokół tego, jaka jest seksowna i nieodparta. Autorka sprowadza ją do wyglądu, seksapilu, sposobu, w jaki wykorzystuje swoje ciało, aby uzyskać to, czego chce. Najwyraźniej to wszystko, do czego się nadaje osobowość, uczucia, do czego one są. Wielokrotnie była zawstydzana za bycie dziwką w momencie, gdy nasz główny bohater Oliver stwierdza, że wszystko kiedyś nazwali ją dziwką. Podobnie jak inni, siostra Olivera komentuje, że była jedną dziewczyną na imprezie, która nie miała na sobie bielizny. Przywracają dobry stan motywu, nie jestem taka jak inne dziewczyny. Nie każcie mnie zaczynać o absurdalnym bałaganie próby reprezentacji LGBT. Okej. Najbardziej zaskoczyło mnie i rozczarowało to, że napisała to kobieta. To jest bardzo fajna i rozbudowana opinia. Mega mi się podoba, w sensie, że jest taka rozbudowana, bo fajnie można tutaj sobie pogadać. Postać Meredith. Ja osobiście Meredith uważałam za taką typową blondynę, która po prostu kręci dupą i nie ma nic więcej do powiedzenia. I nie tylko ja, ponieważ większość osób, która była w tej książce, też tak miała i też tak robiła. Jeżeli chodzi o Meredith, oprócz tego, że dla mnie była troszeczkę typową blondyną na początku, to ostatecznie na koniec książki i to, jak pokochała Olivera, który widział w niej w pewnym momencie nie tylko ciało, ale on generalnie bardzo ją lubił za to jaka była. Ona przy nim się bardzo otworzyła i też opowiedziała swoją historię, dlaczego jest taka i to mi się bardzo podobało, w sensie ta jej historia i tak dalej. Także Meredith generalnie jest bardzo specyficzną postacią. Niby typowa blondyna, ale jednak troszeczkę nie do końca. Jest w niej dużo takich rzeczy, które no nie wskazują na to, że jest taką typową blondyną. Ona bardzo chce, żeby... Ona uważa, że jej ciało jest mocną stroną. Przez pewne rzeczy, które dzieją się w jej domu. No warto to przeczytać i poznać historię Meredith. Ja uważam, że ona jest bardziej rozbudowaną postacią niż tutaj pisze dziewczyna, która to ocenia. Tak mi się przynajmniej wydaje z tego, co pamiętam, bo ja naprawdę mega dawno czytałam tę książkę, więc aż tak dobrze nie pamiętam. I teraz chyba mój ulubiony temat, nie tyle Meredith, ale o próbie właśnie tej reprezentacji LGBT. Powiem szczerze, to było zarówno ciekawe, jak i momentami troszeczkę dziwne. Ta próba właśnie wprowadzenia związku LGBT, jak ludzie na to reagowali, jakie były ich reakcje i tak dalej, jak oni się z tym czuli. Mówiąc szczerze, nie do końca wiem, co mogę wam o tym powiedzieć. Czy mi się to podobało, czy nie. Rozumiem, dlaczego to tam było. Ostatecznie wyszło całkiem fajnie i tak całkiem ciekawie, naprawdę. Ale faktycznie wyszło dziwnie, bo niektórzy autorzy na siłę próbują właśnie wprowadzić związek osób LGBT tylko po to, żeby, nie wiem, być na półce, czy zostać wyróżnionym w jakiejś kategorii, że wprowadzili taką właśnie reprezentację czy coś. I tak mi się wydaje, że tutaj troszeczkę tak mogło być. Ale nie wiem, jak czytaliście, to sami ocencie i koniecznie piszcie, co wy sądzicie o tych książkach. Moi kochani, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli chcielibyście jeszcze kolejną część takiego filmu, gdzie oceniam po prostu moje ulubione książki i czytam o nich złe recenzje, to koniecznie dajcie znać tam na dole w komentarzu. Ja na pewno się za to wezmę i po prostu zrobię dla was taki kolejny film. Dajcie znać, jak ten odcinek wam się podobał i widzimy się już niebawem o 17:30. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie. Cześć!